Witam wszystkich, tu znowu ja, Politeod. I postanowiłem, że w najbliższym czasie wyprowadzę się z tego domku w moim, w Minecrafcie i popłyniemy sobie gdzieś, yy, może w tamtą stronę. Ale w razie jakbyśmy umarli na przykład tam daleko, to byśmy znowu się pojawili tutaj i byśmy nie mogli znaleźć drogi. To wymyśliłem, że zrobimy sobie sieć kolejek z naszego miejsca respawnu, czyli tam gdzie umiera, czyli tam gdzie się pojawiamy jak umrzemy, do tego naszego nowego domu. I teraz, jak to wszystko zrobić? Najpierw będziemy potrzebowali żelazo. Yy, gdzie jest żelazo? Tu jest, no, tutaj mamy żelazo. Patyki, dobra. Otwieramy workbencha i jeżeli postawimy to w takim kształcie, to da-da! Mamy tory. szesnaście kawałków. I teraz jak kładziemy tory, o, mi się wydaje, że już to chyba kiedyś pokazywałem. No, całe szesnaście zużyliśmy. Nie rozwala się szybciej tym. Może mieczem. Nie, dobra, niczym się szybciej nie rozwala. I to pozwoli też nam wracać czasami tutaj, jeżeli będziemy mieli taką sieć kolejek. I na przykład po surowce wracać, albo coś tam. O no tak, pokazywałem wam już kiedyś, tutaj mamy już trzydzieści dwa kawałki. Aha, fajnie. To teraz jeszcze... O, wagoniki też zrobiłem. Dobra. Teraz trzeba będzie tylko poczekać jeszcze na dzień. Witaj, panie zombie. Teraz trzeba będzie jeszcze poczekać na dzień. I wtedy będziemy mogli wyruszyć do naszego miejsca respawnu. Gdzieś tak w okolicy. Yy. O, już zaraz będzie świt. Już powinno się robić jasno. Księżyc już zmierza w dół. Tam już się robi różowo. Dobra, fajnie. To teraz jeszcze trzeba będzie zabrać yy, ze sobą Ta lawa nam na razie nie będzie zbytnio potrzebna. Wezmę te dwa wagoniki. Redstone'a mamy, ale możemy go zrobić o tak. Ale się zacina. Jeszcze to zostawimy. Dobra, jakoś sobie poradzę. Co mam teraz przy sobie? Hmm. Dobra, jakoś będzie. Najpierw bierzemy nasz kompas. Zamiast zegarka tutaj. I jak tylko ten zombie zacznie się palić, to wyruszamy. Znaczy jak umrze. Dajesz, panie zombie. <clears throat> Nie patrz się tak na mnie, tylko giń! Ale najgorsze są szkielety. Tam widać creepery. O, słyszę już umierające potworki. O, pan zombie się pali. Pan zombie nie żyje. Teraz jedyna rzecz, której musimy się bać, to creepery. Oj, się zacina niemiłosiernie. Jak zawsze zresztą. O, owca! Kurczę, nie wziąłem różowej farby. No dobra, olewam to. Coś mi się wydaje, że on trochę ciemniejsze ma to futerko. Pewnie mi się tylko wydaje. Trzeba uważać przy takim schodzeniu. O, kurczę, o nie, o nie, o nie, o nie, błagam, nie mówcie mi. Yy, myszka mi się zacięła. Bo mi się rozwaliła moja zwykła myszka, którą kręci, z którą ten... grałem normalnie. I teraz mam taką jakąś starą myszkę kulkową na czas, kiedy tamtej nie mam. No i właśnie tak się dzieje czasami. Dobra, to teraz chyba zrobię przerwę w nagrywaniu, poczekam, aż myszka się znowu yy, będzie normalnie działać, góra, dół i wtedy wznowię nagrywanie. Witam wszystkich. Yy, niestety nie udało mi się Znaczy udało mi się y, wziąć nową myszkę i naprawić tamtą. Tylko że po chwili ona się zepsuła znowu. A nagranie y, jest uszkodzone. No i teraz mam wszystkie trzy myszki zepsute, żadna nie działa. No i niestety teraz nie będę mógł dokończyć tam tego filmiku. No i później wytłumaczę wam, co zrobiłem, kiedy dostanę z powrotem jakąś myszkę.